Kościół pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej w Rybniku, znany powszechnie jako Stary Kościół, przechodzi właśnie długo wyczekiwany remont elewacji. To pierwszy etap kompleksowych prac konserwatorskich, które mają przywrócić świątyni dawny blask i zapobiec dalszej degradacji jednego z najważniejszych zabytków centrum miasta. Zbudowany pod koniec XVIII wieku kościół to perła późnego baroku z elementami klasycyzmu. Świątynia powstała częściowo z materiałów średniowiecznego kościoła na górce i do dziś stanowi jeden z najbardziej rozpoznawalnych punktów Rybnika.
15 listopada 1801 roku został poświęcony kościół Matki Bożej Bolesnej w Rybniku. Za rok, w 2026 roku, ta świątynia będzie świętowała 225. rocznicę konsekracji.
Proboszcz nie ukrywa, że stan techniczny elewacji budził coraz większy niepokój. Remont był po prostu konieczny, mówi duchowny.
Wiadomo, przez te ponad dwa wieki świątynia została już lekko nadgryziona zębem czasu. 2 tygodnie trwają już prace, potrwają z przerwami oczywiście, ale gdzieś jeszcze z półtorej roku. No bo trzeba skuć stary tynk, wyczyścić wszystko, nanieść nowy tynk, wymalować.
Miasto przeznaczyło na remont 1 000 000 złotych, to całość kosztów pierwszego etapu prac. Decyzję w tej sprawie rybniccy radni podjęli jednogłośnie na czerwcowej sesji.
Koszt tego remontu to prawie 2 miliony złotych.
Bardzo dobrze, że ten remont jest kościoła robiony, tynk jest odnawiany, bo wszystko się sypie i nieraz odlatywało i leciało na ziemię i to jest dobrze, bo może kogoś uszkodzić, jakby przechodził.
Środek kościoła już odzyskał dawny blask, odbudowany ołtarz główny przyciąga wzrok i nadaje świątyni nowe życie.
Wnętrze kościoła. Tam odnowiony ołtarz boczny, prawy i lewy, przywrócony ołtarz główny, przedsoborowy, zmieniony ołtarz posoborowy, odnowiona ambona, wymalowany kościół. Także wnętrze kościoła już jest odnowione, przygotowane na świętowanie. To świętowanie 15 listopada 2026 roku, kiedy będziemy przeżywali mszę świętą pontyfikalną, dziękując Panu Bogu za to wyjątkowe miejsce.
Kościół Matki Bożej Bolesnej nie tylko gromadzi wiernych, ale i przyciąga turystów. Teraz dzięki wsparciu miasta ma szansę znów zachwycać swoim wyglądem kolejne pokolenia.